Siemano, kula, dzisiaj gramy w grę, którą pierwszy raz gramy. W sumie ja już kilka razy nią grałem, więc nie gadajcie, że to jest oszustwo, bo ja zawsze nagrywam takie filmy, gdzie wiecie. No i no patrz. Stumble. Jest aktualizacja czy nie? Na pewno jest. No nie wiem. Ale na pewno jest. Ech, ok. Nie wiem, czy się zaloguję, więc nie wiem, czy będziemy grać w ogóle. Chyba nie. Dobra. Gram coś innego. Co możemy tutaj zagrać? Krzyżówki. Jeśli dawajcie. Będzie śmieszne. Krzyżówki. Nie wiem, czy to będzie działać. Dobra, to jest matura, tan, mara. Muta, ruta, kurcze, okej, ultra, uda, a nie mam ty. A nie, bo to jest 3. A tutaj jest 3, co jest, znaczy może być tar. No nie, no 6, 6. Mut. Rut. <laughs> Art. Przecież to jest po angielsku. Art. Am. A. Ma. Amator. Dobra.
Mata. Ta. Ma. O kurde, 8, ja. Ur. Nie ma L. Dobra. At. Do czego byliście? Dobra. Ale dziwne krzyżówkę gramy najdziwniejsze. Naciśnij pole, aby odkryć te. A. Am. Ama. Am. Ale jest coś takiego jak am. Temu. Nie ma E. Nie mam E. T. Nie ma E, dobra. T. N. T, N, T, N, T, N, T. 8, D, 8, D, 8, D, 8, D, 8, D. Dobra. Mata. O kurcz. U. Ta. Marka samochodu. Już była. Jak metodu. Marka samochodu. Murta. Murta. Tamura. Tamura jest coś takiego? Jak pamiętam, to czemu tam? Tamura, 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 Tamura. Robimy. Dobra. Nie wiem, czy mi się uda. Dawaj. A. A. Aria. Ania. Aria. Atia. A. Ty. Atmo. Atma. Matma. Mat. Nie mamy. Mat. What? What?
Rat. No weźcie. Weźcie. Weźcie, no weźcie. Weźcie, weźcie, weźcie. Weźcie, weźcie.
O! Brawo!
T, T, K, T, K, K, T, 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 U, O, E, E, U, out. A, U, Ta.
Oskar.
No.
Mogę się patrzeć?
Dobra, Kornelia dołączę na chwilę. Na kilka minutek. Ona będzie nam pomagać, tak? Auto. A, U, T, A. Ta, ma, tma. Ra, rata. 11 elo. Lol. Ta. Tram.
Tram.
Poczekaj. T, R, A, M, A.
T, T, A, T.
Trama, jest coś takiego. Czekaj. T, R, A, M, A. Nie. T, R, A, M, A.
A to? No te, a te białe to co?
To białe?
No.
To te pola?
Nie te białe.
Te pola, tak?
No.
To tutaj mam wpisać literki. Ma, ta, ru, m. Jest po angielsku. Room to jest... Nie wiem. Zapomniałem. Ma.
A to?
Ta. To? To są literki. Aut. Chociaż zdobyłem auto.
Odstawka Jerka.
O, żeż, no. Dobra, daj mi jedną literkę. Ja tutaj sobie wszystko wykorzystam. No i dobra. Raut. Rau. Rauma. Raum.
Skoro ja się tak kłonić, to jest zimna.
Ram. No możesz. Rau. Ok. Raum.
To ciepło.
R, A, Tu. M.
Poskładać ci to?
Nie, nie. Okej.
Okej. Rau. Ja nie wierzę! Co jest za trauma? Matura. Aura.
Ja nie wierzę.
Tam. Mara. I ostatnie. Tar. Tam. Rau. Raum. Raum. Nie. Czekaj. Ry. A. U. Rała. Rała.
Tam to tak.
Czekaj.
Chcę sobie dokładnie to będzie.
Okej. Ra. Raum. Ra. Raut. Ra. U. Ty. No, raut, no. Przeszłam.
Kochaniec? Majce? Ja nie wierzę.
Okej, jeszcze jakoś chyba 3 minutki. Nie wiem, ale jakoś tak bez. Leb.
Co ty robił?
Lew.
Oskar, co ty robiłeś?
Beb. Wa. Wal. Jeden walek.
Oskar, co ty robiłeś?
Nic. B.
B.
<laughs> Ale Kornelia, to jest kolejny level. Dobra. LOL. LOL.
LOL.
<laughs> Lew.
F.
No i widzisz? Fel.
F.
Few.
F.
BKS.
B K S.
O, podpowiedź. Cholerka. Tylko 100 zł babci zostało. E, B.
P, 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 P.
B to jest przecież... Ej, co to jest BA? Powiedzcie. Napiszcie w komentarzach, co to jest BA. Bo ja wiem. A ty, Kornelia, wiesz, co to BA?
Psoła.
O, żeż ty! No to jak jest pokój po angielsku?
Loma.
O, żeż ty! No to jak jest niedźwiedź po angielsku, napiszcie.
Pedal.
O, żeż ty. Jak jest po... O! Tego ja nie wiem i ty nie będziesz wiedziała, chociaż się dowiem przez widzów. Jak jest po angielsku chipsy?
Chipsy.
Orzesz ty. No to jak jest po angielsku zdjęcie? Ja tego nie wiem.
Ja też nie wiem.
No to wy wiecie i napiszcie w komentarzach. No to tak.
Żeby daj.
O, musimy kończyć zaraz. No to szybko, leb. A, dawaj glebę, gleba, lapia.
Aha, dobra, wyszło mi. Sorki. Okej, widzę. Widzowie nie są wcale sus, bo to ma plus, ten jest sus. Narka.
Lalka.
Ty też narka?
No.
Narka?
Lalka, lalka.
Ja.
Lalka idzie tu, lalka idzie tu, lalka idzie tu.
<laughs> Przestań. Przestań, zostaw.
Daj mi to!
Ej, chyba nie może być 300. 330. Weź, co ty robisz? Nie będę oglądać mojego ciała. Przestań. Daj mi to.
Oskar, krak.
Zaraz, tylko musimy to.